Drodzy Państwo, tak jak już wspomniałam troszkę wcześniej, pasją naszych dzisiejszych gości są właśnie sporty walki, sztuki walki. Tutaj pan Paweł Jóźwiak, witam serdecznie.
Witam serdecznie.
No i teraz poproszę, żeby to pan przedstawił tych naszych najmłodszych dzisiaj, którzy siedzą tuż po pana prawej stronie.
To są już od mojej prawej strony Mateusz Witkowski, Witek Czaplicki oraz Szymon Jóźwiak, mój syn. A cóż mogę powiedzieć tak w skrócie, to są zawodnicy, którzy oczywiście startują w kategorii dzieci, startują mniej więcej od około 3 lat, mniej więcej w brazylijskim jiu-jitsu, o którym za chwilę Państwu opowiemy, można tak startować od 5 roku życia.
Mhm.
A w tym systemie nie ma uderzeń. Maluchy do 13 roku życia walczą mniej więcej na pozycję i obalenia. I od 13 roku życia dochodzą już techniki dla dorosłych, czyli dźwignie i duszenia. I jesteśmy dzisiaj tutaj, żeby Państwu opowiedzieć o zbliżających się Mistrzostwach Polski w Luboniu, które w przyszły weekend organizuję i serdecznie Państwa chciałem na tą imprezę zaprosić.
Jeszcze zanim przejdziemy oczywiście do tej imprezy i szczegółowo sobie o tym opowiemy, ja chciałabym, żebyśmy tak trochę naszym widzom przybliżyli w ogóle, czym jest MMA, bo no nie wszyscy poznaniacy dobrze wiedzą.
To może tak.
Brutalny sport czy nie? No widzę, że siedzą dzieci, więc nie może być aż tak źle. <laughs>
Znaczy, to ja ze swojej strony pozwolę sobie uporządkować. W tej chwili jakby jesteśmy w kimonach i reprezentujemy system zwany brazylijskim jiu-jitsu, który jest fundamentem walk MMA. To znaczy jest tu świetna praca zapaśnicza i jest tutaj świetna praca na dźwigniach, duszeniach i tak dalej. Do MMA potrzebna jest jeszcze praca w różnych innych systemach, takich jak boks, muay thai i ta składowa składa się na MMA i rzeczywiście ta formuła już jest dla dorosłych. Ona jest niezwykle twarda, natomiast bazą jest brazylijskie jiu-jitsu, które dzięki temu, że są klincze i obalenia, tych uderzeń zadaje się mniej podczas walki, w związku z tym można by zaoszczędzić troszeczkę na bólu czy na przelewie krwi.
Mhm.
Natomiast, tak jak powiedziałem, tutaj dzieci akurat, być może któryś z nich kiedyś będzie zawodnikiem MMA, natomiast w tej chwili oni idą taką spokojną dróżką i uczą się, powiedzmy, jeździć na gokardach, powiedzmy. Natomiast jak kiedyś będą chcieli się przesiąść na jakiś wyścigowy samochód, no to będzie MMA i faktycznie to jest dla najlepszych i można powiedzieć, że to nie jest dla każdego zabawa.
Mhm. A od jak dawna to pan trenuje? Też od małego?
To znaczy, nie, ja troszeczkę powiem tak, kiedyś nie było sztuk walki, nie, sztuki walki nie były tak dostępne w Polsce jak teraz to jest. Bardzo ja się cieszę, że Zresztą, że coś się rozwija, zresztą porównując, mniej więcej ja ćwiczę od 20 lat życia i tak jak Polska się rozwinęła z takiego szarego kraju na piękny, kolorowy i pełen reklam i praktycznie, nie wiem, teraz samolotami poruszamy się wszędzie, na każde zawody, to też rozwinęło sztuki walki.
Że coś się rozwija u nas w kraju.
My też walczymy na arenach międzynarodowych, mamy sukcesy. Ja sam jestem czterokrotnym mistrzem Europy, jestem bardzo z tego dumny. Chciałbym też tą swoją właśnie wiedzę przekazać. Jestem szczęśliwy, że tutaj mam naśladowców. A myślę, że właśnie w sportach walki, gdzie wszystko zależy od indywidualnych cech charakteru, Polacy mogą wiele osiągnąć, bo tu naprawdę wszystko zależy od nas.
Mhm. Czy pan prowadzi sam właśnie te zajęcia dla dzieci?
Tak, osobiście prowadzę zajęcia dla dzieci, ponieważ wbrew pozorom zajmowanie się dziećmi to jest trudniejsze niż trening dla dorosłych. Dzieci po prostu trzeba jakby i zachęcić, troszeczkę podejść, nie można też ich zanudzić. No a też czasami są takie, można powiedzieć, okazy, które nie chcą się podporządkować i trzeba odpowiednio, że tak powiem, takiego adepta trzeba zadziałać.
Zadziałać. <laughs>
Ja mam akurat metody, są pompki, jakieś tam ćwiczenia fizyczne. No i nieraz właśnie trening sportu walki jest, można powiedzieć, taką nadzieją dla rodziców, że trener pomoże w wychowaniu. I rzeczywiście tak jest. Sporty walki świetnie rozwijają charakter i ciało, to jest oczywiste.
Czy czasami nie zdarzają się takie sytuacje, że dzieci faktycznie tak im się spodoba, że gdzieś tam zaczynają się, no nie nazwę tego bić, ale wtedy musi pan jakoś reagować?
To znaczy, jeżeli się dzieci biją, no to ja uważam, że bardzo dobrze. Ta energia ich powinna rozładować.
Gdzieś ją trzeba rozładować. <laughs>
Także ja to sam się wiele razy biłem. Nic złego nie jest tak naprawdę w walce, w chwytach, to chłopcy naturalnie to mają, tak? Jak dziewczynki po prostu się malują i tańczą, to chłopacy muszą się bić i dobrze jakby ich ukierunkować właśnie, żeby to robili na treningach, no po to też jesteśmy. No i oczywiście na treningu też panuje dyscyplina i już jeżeli oni są już profesjonalnie przygotowani, mają wiedzę techniczną i mogą zrobić krzywdę, to rzeczywiście pilnujemy tego, że no nie ma jakiegoś tam bezsensownego bicia się na ulicy, chyba że w obronie honoru czy coś takiego się dzieje. No a mam nadzieję, że wyrobimy to dobrze i do tej pory nie było jakichś tam skarg. Dzieciaki zresztą są miłe, sympatyczne.
Mhm.
Może ich zapytamy o takie właśnie rzeczy, żeby nie było, że tylko ja chwalę.
<laughs> No właśnie, chłopcy, powiedzcie mi, jak wy długo tutaj ćwiczycie u pana Pawła?
To może Mateusz.
Mateusz, ty masz mikrofon, to pierwszy. Siedź sobie, siedź. Tylko troszkę bliżej ten mikrofon.
Ćwiczę od drugiej klasy, a teraz jestem w piątej klasie. Treningi są bardzo fajne.
Czego się nauczyłeś?
Różnych wielu technik i w przyszłości
Chcesz walczyć, tak jak pan Paweł?
chcę mieć karierę.
A powiedz mi, czy to był twój pomysł, żeby tutaj się zapisać do szkoły, czy to był rodziców pomysł? Kto cię do tego namówił? Koledzy?
Rodziców i jestem bardzo wdzięczny mamie
Ach, to jednak mama
Pozdrawiamy mamę.
i tacie.
namówiła. <laughs> To pozdrawiamy oczywiście.
No w tym wieku to raczej ciężko samodzielne decyzje. Może Witek.
To podajmy teraz właśnie Witkowi mikrofon.
Trenuję od 2 lat.
A ile masz lat, Witek?
7,5.
7,5, czyli teraz jak cię ktoś zaczepia na przerwie w szkole, to wszyscy chłopacy się chyba boją z daleka, co?
No, trochę.
Bo już wiedzą, że trenujesz.
No Witek jest doświadczonym zawodnikiem, tutaj zresztą cała trójka jest doświadczona, bo startują i w zawodach brazylijskiego jiu-jitsu, i w zawodach judo i w zasadzie Witek, jak Ci się podobało na ostatnich zawodach judo? Tak?
No, było dobrze.
Było dobrze. To był akurat ich debiut, bo po raz pierwszy pojechaliśmy na zawody judo. Oni zwykle się biją w zawodach brazylijskiego jiu-jitsu, ale pojechaliśmy się sprawdzić.
Czym jedno różni się od drugiego?
W brazylijskim jiu-jitsu jest więcej parteru, a w judo jest więcej stójki, po prostu tak upraszczając oczywiście, natomiast więcej są bardzo to są dwie siostry, tak bym powiedział.
Mhm.
I wreszcie Szymon Jóźwiak.
Dwie siostry.
Masz prawa.
Szymon, ty masz pomarańczowy pas. Powiedz mi w ogóle, jakie tu są różnice między żółtym a pomarańczowym?
Bo pierwszy jest biały, drugi jest żółty, a trzeci jest pomarańczowy.
O, to ty już jesteś najwyżej w tej hierarchii, tak?
Potwierdzam.
Ćwiczę 4 lata.
Ćwiczysz 4 lata, ile masz lat?
8.
8. No to pięknie. No i jak wyglądają te treningi, powiedz, jak przychodzisz? Co się dzieje?
Ale ja prowadzę treningi.
To jest moim asystentem, potwierdzam, prowadzi rozgrzewki. Szymon też ma na swoim koncie zdobycie dwa razy tytułu Mistrza Polski. Oczywiście w kategorii dziecięcej.
Gratulujemy, super.
A jest także, tutaj go pochwalę, chodzi do szkoły sportowej 69 na Jarowskiego i jest także w kadrze Wielkopolski w gimnastyce. Także to naprawdę się fajnie zazębia wszystko i mogę tylko chwalić i chwalić swojego syna, także moich tutaj wychowanków.
No to w takim razie jak... No... Tylko gratulować w takim razie. Teraz pytanie, jak się prowadzi takie treningi? Ile masz lat?
8.
8, no i już prowadzisz z tatą trening i jak to wygląda taki trening?
To jest bardziej wiarygodnie, jak na przykład ja proszę Szymona, żeby pokazał technikę, bo wiadomo, jak dorosła osoba pokazuje, to oni są troszeczkę mniejsi ode mnie, nie?
Mhm.
To jak mógłbym, i dużo jest łatwiej, kiedy na przykład Szymon pokazuje im te rzeczy, a też kiedy oni widzą, że ich równolatek, że tak powiem, robi to samo, no to im jest łatwiej, prawda? Skoro Szymon to potrafi, to my także. A dorosłym mówię, <laughs> bo też pokazuje Szymon różne sztuczki na treningu dla dorosłych, mówię, słuchajcie, jeżeli to potrafi ośmiolatek, to nie może być to trudne. Także parę rzeczy pod włos.
<laughs> Czyli tak trochę pod włos. <laughs>
No może taka pierwsza sztuczka, Szymon, wiesz, pokaż szpagata, tak? Okej. Tak, tylko na początek może.
To Szymon, tam do tej kamery pierwszej, do jedynki, tam gdzie jest Kuba.
Do pierwszej kamery. Jak Państwo widzą, bez rozgrzewki, wspaniałe przygotowanie fizycznie. Oczywiście jesteśmy wdzięczni trenerom gimnastyki, że tak dbają o Szymona.
Powiem szczerze, że ja nie umiem. <laughs>
No, ostatnią taką anegdotkę powiem. Byliśmy w Tesco i był taki pan Gwiazdor, który rozdawał prezenty i tak dalej. I Szymon tam godzinę podnosił rękę, bo mówi, kto zaśpiewa, dostanie prezent. I Szymon tam cały czas był z tyłu, on go nie widział. I w końcu, że tak powiem, podniósł rękę i Gwiazdor powiedział, no to zaśpiewa jakąś piosenkę. I tam zaśpiewali jakąś piosenkę, wszystko, wszystko. I teraz ja stwierdziłem, że Szymon pokazał szpagata, nie? I Szymon pokazał szpagata i wszyscy widzowie stwierdzili, że Gwiazdor ma to samo pokazać, na co Gwiazdor, że tak powiem, się, no wiadomo, nie? Uśmiechnął.
<laughs> No, domyślam się, to dla chłopaków, żeby oni mieli jeszcze głos.
Aha, przepraszam.
Mówimy oczywiście o tych też zajęciach dla najmłodszych, ale tutaj w przerwie powiedzieliśmy sobie, że są zajęcia dla starszych i nawet dla seniorów.
Tak, mamy taką szeroką gamę, nasza szkoła MMA Poznań ma taki szeroki charakter, że mamy 8 sztuk walk i one bazą to jest jakby sport, czyli brazylijskie jiu-jitsu, Muay